Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojciech Kozubski, jestem kierownikiem Katedry i Kliniki Neurologii Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. I chciałem Państwa zaprosić na drugą już ogólnopolską konferencję Neurologia w praktyce, która obejmuje nowe trendy w terapii w neurologii klinicznej. Konferencja odbędzie się w Katowicach w dniach od 17 do 18 kwietnia 2020 roku. Jest więc jeszcze wystarczająco dużo czasu, żeby zastanowić się i przemyśleć oraz zaplanować udział w konferencji. Jak Państwo pamiętają, ci, którzy uczestniczyli w pierwszej, pamiętają z poprzedniego roku, sama konferencja obejmuje zagadnienia terapeutyczne, no par excellence terapeutyczne związane z neurologią kliniczną, obejmuje nowe modalności leczenia, nowe trendy w terapii w neurologii. W tym roku będą to także i guzy mózgu, będzie to parkinsonizm atypowy, będzie duża sesja poświęcona chorobom naczyniowym, z omawianiem takich modalności leczenia jak tromboliza i trombektomia. Omawiać będziemy także i problem kłopotliwy, co robić z pacjentem, który jest poza oknem terapeutycznym trombolizy i trombektomii. Będziemy mówili o profilaktyce farmakologicznej w niedokrwiennym udarze mózgu, a także o rehabilitacji udaru mózgu. Będziemy mówić o padaczce, zarówno padaczce w ciąży, jak i o niedrgawkowym stanie padaczkowym u osób dorosłych, co nie jest tematem do końca znanym, wydaje się. Także omówimy nowe leki w padaczce. Nie zabraknie uwag, wykładów dotyczących zupełnie nowych modalności leczenia w neurologii, jakim są przeciwciała monoklonalne w migrenie, jakim jest leczenie rdzeniowego zaniku mięśni i nowości w leczeniu przewlekłej postaci stwardnienia rozsianego. Odnoszę wrażenie, że tematów interesujących i ciekawych nie zabraknie. Każdy znajdzie pole swoich zainteresowań w dwudniowej w końcu konferencji. Bardzo serdecznie Państwa na nią zapraszam. Dziękuję bardzo.